Ujarzmić biologię, żeby móc wykorzystywać do niecnych celów. Czy te zagrożenia mogą być wykorzystane w przestępstwach, w zagrożeniach terrorystycznych? Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Marcin Anszczak i zapraszam na spotkanie, krótkie spotkanie związane z zagrożeniami biologicznymi. Szanowni Państwo, od dawien dawna, już za czasów faraona, bywało tak, że ludność towarzyszyła różnego typu plaga, ludności towarzyszyła różnego typu choroby, a co ciekawsze, przeciwnicy likwidowali swoich konkurentów przy pomocy różnego typu wirusów, bakterii czy innych narzędzi związanych z zagrożeniami biologicznymi. Proszę Państwa, biologia otacza nas. Żeby nie biologia, nas by nie było. Biologia została stworzona przez naturę, natura stworzyła biologię i na odwrót mamy różnego typu syntezy, mamy jedno wynikające z drugiego. Tylko zadajmy sobie tak naprawdę pytanie, czy zagrożenia biologiczne zawsze są bezpieczne nam? Czy na podstawie ewolucji naszego gatunku, ewolucji zwierząt, ewolucji roślin nie powstały takie odmiany, gatunki, rodzaje, podrodzaje, które mogłyby zaszkodzić nam, istotom żywym? Odpowiedź brzmi jednoznacznie. Tak, owszem. Proszę Państwa, analizując historię naszego świata, dowiadujemy się, że mam, mieliśmy do czynienia z różnego typu plagami egipskimi. Mieliśmy okropne, straszliwe w średniowieczu plagi dżumy, plagi trędowatych, jakie to w dniu dzisiejszym określenie jest, czyli choroby, które powodują nawet zajście śmiertelne. Szanowni Państwo, ciekawym aspektem w tym wszystkim jest to, że ludzkość już od zarania dziejów próbowała Okiełznać, ujarzmić biologię, żeby móc produkować, móc wykorzystywać do niecnych celów. Proszę zwrócić uwagę to, co nas w dniu dzisiejszym otacza. Od kilku lat mamy pandemię koronawirusa. Specjalnie mówię ten termin pandemię, nie epidemię, bo epidemia oznacza masowe zachorowanie osób na daną chorobę na określonym terenie. Natomiast pandemia na wielu obszarach, w wielu państwach, a w przypadku koronawirusa mamy zachorowalność na całym świecie. I teraz spróbujmy się cofnąć wiele, wiele, wiele lat wstecz. Mamy trąd, mamy dżumę, mamy ospę, mamy różnego typu chorobę, gdzie ludzkość jest targana co jakiś czas. Proszę zwrócić uwagę, trzy cztery lata temu z niewyjaśnionych przyczyn, to znaczy według oficjalnych źródeł, w okolicach naszej kochanej stolicy Warszawy mieliśmy do czynienia z przypadkami zachorowania na odrę, dawnych, na dawne choroby, na które społeczeństwo nasze przestało chorować. Przestało, bo się szczepiliśmy. Nasza populacja została zabezpieczona. Szanowni Państwo, rodzi się pytanie, czy w przypadku zagrożeń biologicznych, czy w przypadku tego typu elementów, czy te zagrożenia mogą być wykorzystane w przestępstwach, w zagrożeniach terrorystycznych, w zdarzeniach, które mają wywołać określony kierunek, mają wywołać presję na państwa, rządy, czy może mają wywołać potencjalny efekt w postaci zastraszenia. Druga wojna światowa pokazała i pierwsza również inne konflikty, że wielokrotnie ten element był wykorzystywany w postaci broni biologicznej. Broni, której głównym czynnikiem rażenia są wirusy, patogeny, riketsje, grzyby, czyli element rażenia w postaci biologii. Proszę Państwa, już za czasów Napoleona zrzucane były padliny, zwłoki ludzi, zwłoki, które były zarażone dżumą i innymi chorobami. Podrzucana była padlina która wywoływała masowe choroby. W średniowieczu, za czasów Napoleona, w dziewiętnastym, w osiemnastym wieku niestety ludność nie była szczepiona na określone choroby. Dysponowała ograniczoną, ograniczonymi metodami leczenia, penicylina oraz inne. Dlatego też populacja nie była odporna na te właśnie choroby. Kolejne lata wojny podobnie były prowadzone, ale dodatkowo starano się skazić, zakazić wodę, żywność. Dzięki temu wojska przeciwnika były dziesiątkowane. Proszę Państwa, druga wojna światowa to samo pokazała. Tylko o tym rzadko się mówi. Proszę zwrócić uwagę, bitwa pod Stalingradem. Dlaczego ona była taka traumatyczna? Dlaczego tak dużo istnień ludzkich zabrała za sobą? Bo nie tylko w trudnych warunkach atmosferycznych wojska walczyły, ale również były masowe zachorowania. Domniemuje się, szanowni państwo, że właśnie w bitwie pod Stalingradem zostały użyte środki biologiczne w postaci dżumy i innych chorób.